Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje, jeśli kto posiada 100 owiec, a zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się zabłąkała? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie. Kochani, tej nocy, która minęła, jak pewnie wszyscy wiemy, niezwykle ważna była zwykła poduszka. Zwykła poduszka, bo dzisiaj świętego Mikołaja. Nie wiem, czy pod tą poduszką coś tam znaleźliśmy od tego, który sieje dobro. Tak, ręka jest w górze, super. Co znalazłeś? Kapitalnie. Jednak są tacy, którzy znaleźli. Myślę, że inni też. Chcemy znajdować dobro. I przychodzimy na tę Eucharystię i oto okazuje się, że nie trzeba poduszki, ale ten czas, który jest nam podarowany, jest czasem łaski i tego prezentu niezwykłego. Jaki to prezent? Zobaczcie na te wszystkie wydarzenia, które przynosimy w sercu. Ja jeszcze ciągle drżę, bo dzisiaj miałem pogrzeb, który zacząłem za piętnaście jedenasta przed południem, a skończyłem w pół do piątej, bo był 100 kilometrów od Lublina. Msza była u nas, a ciało składaliśmy daleko za Józefowem nad Wisłą. Kawał drogi. Nie wiem, co wy przynosicie na ten wieczór. Ja przynoszę wdzięczność, że stoję przed wami żywy po tej całej podróży niełatwej. I zobaczcie, prorok dzisiaj Izajasz mówi: pocieszcie, pocieszcie mój lud. I nie jest to płytka pociecha. Prorok Izajasz mówi o pewnej rzeczy, że więdnie trawa, więdnie kwiat, ale jest coś, co trwa na wieki. Tym czymś jest słowo.
A później się okaże, zresztą prorok Izajasz o tym mówi, że to nie będzie coś, jakieś słowo, ale ktoś. I daje wizję pasterza, który czuwa nad swoim stadem. I zobaczcie, że to słowo wypełnia się, Kościół je łączy z Ewangelią Świętego Mateusza, w Jezusie Chrystusie. Słyszymy dzisiaj w tym, co Mateusz do nas mówi, pierwszą niezwykłą rzecz, że ten pasterz, jeśli się zgubi jedna owca, to on zostawi wszystkie, by szukać tej zagubionej. Pewnie Izajasz się tego nie spodziewał, Mateusz już to wiedział. Już to wiedział, kiedy pisał tę Ewangelię, że Jezus Chrystus nie tylko poszedł gdzieś za jakiś pagórek albo za jakąś górę, ale poszedł najdalej, gdzie każdy człowiek boi się pójść. Poszedł w śmierć, krzyżową śmierć, by znaleźć, by odszukać i by zbawić. I wydaje się, że niezwykły jest Bóg i Jego miłość, bo tak jest. Niezwykły jest Bóg i Jego miłość ofiarowana człowiekowi w Jezusie Chrystusie. Ale Mateusz dzisiaj mówi rzecz zadziwiającą. Ja od początku Adwentu chodzę w zadziwieniu nad Słowem, nie wiem jak wy. Mówi takie zdanie, które porusza do głębi. Otóż mówi, jeśli temu dobremu pasterzowi uda się znaleźć tę owcę. No jak to? Bogu? Przecież Bóg jest wszystko wiedzący, wszechmogący. On potrafi wszystko. Dlaczego Mateusz pisze, jeśli uda mu się znaleźć? Otóż pisze dlatego tak, bo mocny Bóg, można powiedzieć, że jest bezradny, albo inaczej, stoi przed drzwiami ludzkiego serca, gdzie nie ma klamki, bo klamka jest od środka, szanując Jego wolność. Jego wolność. I to słowo dzisiaj przechodzi z mocą pośród nas. Wierzymy, że jesteśmy tu po to, Bóg nam dał tę łaskę, by z wewnątrz naszego serca otworzyć te drzwi. Bo Jezus mówi, jeśli uda mu się ją znaleźć, czy tego wieczoru uda mu się znaleźć ciebie i mnie, ja tego nie wiem.
Ja tego nie wiem. Być może tak. Pewności nie ma. Jest to łaska. Jak niezwykły jest Pan, który umarł na krzyżu, wszedł w śmierć, dał się pogrzebać, trzeciego dnia zmartwychwstał, żyje w swoim świętym Kościele, uczynił dzieło, dzięki któremu każdy człowiek może być zbawiony i dalej kocha bezgranicznie, zostawiając człowiekowi wolność. I Mateusz to wiedział. I dlatego mówi, jeśli uda mu się ją znaleźć, to cieszy się bardziej. Niezwykłe słowo, niezwykłe spotkanie. Profesor Kudasiewicz, niezapomniany mój profesor, kiedy czynił wykłady, mówił nam życiowe słowa, to mówił, trzeba się nawracać, czyli zmieniać myślenie. Trzeba się nawracać, żeby mogło się to dzieło wykonać. I mówił, kto ma się nawracać. Mówi, źli mają się nawracać ku dobremu, dobrzy ku lepszemu, a lepsi ku najlepszemu. A więc wszyscy. Radujmy się, że właśnie jest ten czas łaski podarowany każdemu z nas od Pana.